Hello there. Z tej strony LEGO Hero Polska i ostatnio na naszych polskich YouTubach i TikTokach mamy wiele filmików z customami klona Menela, z mocami właśnie z tą sceną z Kenobiego. Ja postanowiłem, że pokażę wam moją wersję. Powiedziałem pokażę, nie że jestem, ale jesteś nieoryginalny, ukradłeś pomysł i tak dalej. Nie, swojego moca zbudowałem już jakiś czas temu, teraz dopiero postanowiłem, że go lekko zmodyfikuję i oto są efekty. Zapraszam was do oglądania. Tak jak wspomniałem, jest to scena z drugiego odcinka Kenobiego. Wiem, że to spoiler, ale większość z was już pewnie obejrzała serial, szczególnie że mamy już w Polsce Disney+.
Poratujesz drobniakami?
Więc myślę, że po jakimś czasie od premiery można już sobie omówić tego mocka.
No weź daj weteranowi na ciepły posiłek.
Jest on zrobiony w formie takiej dioramki w stylu tych, które wydają ostatnio firma LEGO. No i fajnie było, gdybyśmy rzeczywiście zobaczyli jakiś taki zestaw z naszym klonem weteranem wojennym i figurką jeszcze Obi-Wana i gdyby to było jeszcze jakoś fajnie zrobione, fajniejsza ramka i tak dalej. No ja myślę, że bym kupił taki zestaw. Byłby on warty według mnie 99 zł, ale no wiadomo, LEGO 18+, czyli byśmy dostali to trochę lepiej zrobione, ale za to 50 zł droższe. Tak to się prezentuje z poziomu minifigurek. No i tutaj dodałem wiele rzeczy, których raczej w serialu nie widzieliśmy, bo to była krótka, szybka scena, ale ja to zbudowałem jako taka jakby tylna ściana jakiegoś baru, jakiegoś budynku, czegoś w tym stylu. Mamy tu różne elewacje, jakieś rury, tutaj sama jest wentylacja, jakieś elementy, zawór z wodą, beczki, wylana woda. Według mnie naprawdę bardzo fajnie to wyszło i mamy tu całkiem dużo szczegółów. Siedzi oczywiście nasz klon i mamy Obi-Wana, który wrzuca mu tam jakiś hajsik. W tym wypadku jest to 10 centów, ale powiedzmy, że to reprezentuje kredyty. Tak się prezentuje ta scena, którą widzieliście w serialu. Ta moja jest troszeczkę inna, ponieważ klonowi dałem jeszcze kubek, ponieważ on chciał no, wyżebrać, powiedzmy <clears throat> zarobić, ciężko pracując, na ciepły posiłek, więc tutaj już sobie poszedł po ten posiłek i pije jakąś zupę czy coś. No i w sumie jak w każdych dioramkach od LEGO, tył, po prostu tył nie reprezentuje niczego takiego ciekawego, za to tutaj widzicie wiele takich moich budżetowych rozwiązań.
Tak prezentuje się z bliska nasz klon weteran, bo oczywiście nie Menel. Mówmy z szacunkiem, ponieważ przetrwał wojnę, to dzięki niemu mamy porządek w galaktyce i imperium, juhu. Nóżki są białe z takimi jakby szatami, pochodzą one od minifigurki Quarena z pałacu albo raczej sali tronowej Boby Fetta. Jedna rączka jest od Mace'a Windu, ponieważ klon miał ją tak jakby w bandażu. No niestety drugiej tutaj nie mogłem dać, bo miała symbol zakonu Jedi, więc no, ale ta myślę, że nawet spoko działa, przynajmniej jak patrzymy od przodu, bo tutaj w sumie ma komunikator. Tak, to był klon z 501 Legionu. Niestety przez tą brodę, którą mu dałem, nie widać malowań 501 Legionu i wygląda jak zwykły żołnierz. Z tyłu mamy jeszcze brązową pelerynkę od Mando z Battle Packa. Większość ludzi do tej minifigurki używa tych włosów z brodą od jaskiniowca, ale ja jestem bardziej kreatywny i użyłem takiej oto długiej brody oraz włosów, głównie dlatego, że tamtych nie posiadam, a one w sumie dobrze pasują, ale myślę, że tutaj też nie ma co narzekać, poza tym, że broda jest troszeczkę za długa. A tak się prezentuje nasz weteran po włamaniu się do czyjegoś domu i ogoleniu się. Jest to twarz od starego Boby Fetta, znaczy od starego, od Boby Fetta z The Book of Boba. Tak jak powiedziałem, jest ona trochę starsza od zwykłych klonów, dlatego bardziej tutaj pasuje. Podsumowując, napiszcie koniecznie, co uważacie o mojej dioramce z klonem weteranem. Według mnie mogłaby być ona spokojnie wydana jako zestaw, na pewno ludzie by chcieli zobaczyć figurkę tego klona. No ale jednak cena mogłaby być mało adekwatna do liczby i elementów, i minifigurek. No więc z dwojga złego można sobie tak czy siak zbudować customa i moca. To już na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film wam się spodobał, subskrypcję na kanale, jeśli tego nie robicie. Oraz ja się do następnego odcinka i na razie.